Artur Oppman. O Cesi, co ssała paluszek i o krawcu z nożycami.
Była jedna Cesia mała, co paluszek ciągle ssała. I choć miała piąty rok, jak niemowlę wciąż cmok, cmok, mówi mama.
Brzydka wada, ssać paluszka nie wypada. Moja Cesiu, nie martw mnie, bo zobaczysz, będzie źle. Przyjdzie krawiec, zły okrutnie i paluszki Cesi utnie. Ach, już nikt by ich nie zszył, toż dopiero płacz by był.
Ale Cesia myśli sobie.
Ej, to nic złego nic nie robię. Mama tylko straszy mnie. Skąd by krawiec wziął tu się? Gdzież to zresztą krawców znają, co paluszki obcinają? O tem choć mam piąty rok, nie słyszałam.
I znów cmok. Raz na miasto idąc mama rzekła.
Cesiu, będziesz sama. Grzeczną bądź. Przyniosę gruszek. A pamiętaj, wiesz, paluszek.
Ledwo się zamknęły drzwi, Cesia mówi.
Ej, co mi? Pas się trochę, tak troszeczkę, raz jedyny przez chwileczkę.
I paluszek w buzie chlup. Wtem ktoś biegnie. Tup, tup, tup. Wpada krawiec, strasznie zły. Palec! Woła, utnę ci! Zdjął okropny Cesie strach. Słyszy groźne szach, szach, szach. Tnie zły krawiec nożycami, a sukienkę krew już plami. Skaleczywszy, jak duch znikł. Biedna Cesia w płacz i w krzyk wchodzi mama.
Co ci to?
Cesia beczy.
Och, och, och!
I zaledwie wyrzec może.
Był tu krawiec! Ach, mój Boże! Mamo, mamo, rączka chora! Bez paluszków! Po doktora!
A mamusia...
Widzisz sama, że radziła dobrze mama. Przestrzegałam, jak to źle, gdy panienka palce ssie.
Jak naprawdę było tam, ja w sekrecie powiem wam. Ten zły krawiec to przebrany Cesi wujek był kochany. Wielkie on nożyce wziął i niby to palce ciął. Lecz gdy utnę groźnie wrzasnął, ledwie trochę Cesie drasnął. Ta w przestrachu zaś myślała, że bez palca już została.
Tak to było. No i cóż, Cesia palca nie ssie już. Nauczka ją poprawiła i już panna z niej jest miła.